Cześć Wam. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. <clears throat> Nagrywam już chyba szósty raz ten filmik. I zawsze coś zapominam dopowiedzieć. Może się teraz uda. Chcę w dużym skrócie, bo wcześniej a to mi od ciepła rozłączało nagrywanie, bo nagrywałem w słońcu. Dobra, zaczynamy. Jak u mnie to wyglądało? Pomijając, że próbowałem metodą prób i błędów, dopiero za drugim razem weszłem w ketozę, ale pomijajmy to. Podstawowe pojęcie adaptacja, jak dla mnie. Ja oczywiście na samym początku filmiku chcę zastrzec, że ja nagrywam ten filmik na swoim przykładzie. Nie mówię, że tak każdy ma robić, nie mówię, że tak ma wyglądać ketoza. Według mnie są dietetycy, są lekarze, są osoby, które są trenerzy personalni, to akurat jeśli chodzi o treningi, ale którzy się znają lepiej ode mnie. Jestem zwykłym amatorem, zrzuciłem te 60, nawet 4 kilo, bo już tak miejscowo mi waga podchodziła, bo ważyłem 56 kilo. Ale dobra, przygody z ketozą, adaptacja. No to zacząłem to 16, no 18 września, bo byłem po weselu, ten 18 września w taką typową ketozę, taka od A do Z jak powinna wyglądać. U mnie adaptacja trwała gdzieś mniej więcej 4 miesiące, może trochę dłużej. Tak, wiem, może to błąd. Czemu tak? Bo nie wiedziałem. Po prostu ja miałem na adaptacji makro 80 tłuszczy, 15 białka, 5 węglowodanów. I po prostu tak mi ładnie schodziło. A i nie wiem, czy robiłem błąd, bo na adaptacji już ciąłem kalorie. Ja miałem ustawione 2250 i po prostu ciąłem te kalorie, uciąłem sobie, bo miałem większe zapotrzebowanie. Dużo, dużo większe. Zaczynałem z takim, dużo, dużo większe, dlatego mi ładnie waga schodziła przez bardzo długi czas. I po prostu, jak zacząć według mnie, bo się pytacie, co jadłem? No, jadłospisu nie ma jednego konkretnego. Jadłem wszystko, co mi się mieściło w makro. Mniej więcej mogę powiedzieć, że na śniadanie jadłem przeważnie jajecznicę na boczku, na kiełbasie, z pieczarkami, na przykład wyglądało to tak: 4 jajka, 50 gram boczku, 50 cebuli, 50 gram pieczarek. I to mniej więcej tak było. Na obiad jadłem przeważnie samo mięso, czy to żeberka, czy karkówka, czy no schab trochę chudszy, czy pierś jest, no ale takie rzeczy jadłem.
I na wieczór po prostu miałem już białko miałem już na maksa, więc dobijałem sobie na wieczór, piłem po prostu oliwę, no po prostu oliwę piłem. W ilości różnie, 50, setkę, 80, różnie to jak mi brakowało. Tym dobijałem tłuszcze. Nigdy nie dobijałem węglowodanów. Węglowodanów tam taka miarka jest, jak w aplikacji Fita to w ogóle pełno aplikacji. Za chwilę. To ile zużyłem, tyle zużyłem. Nigdy węglowodanów nie dobijałem. Tylko dobijałem mniej więcej kalorie, białko i tłuszcze. To dobijałem. Jaką aplikację? Nie wiem, jest na pewno dużo aplikacji na rynku. Ja korzystałem z FitAtu. Nie wiem czemu, pierwsza lepsza jakoś mi się spodobała. Dla osób początkujących musicie ustawić sobie ręcznie. Jak nie wiecie jak, ściągacie aplikację, wchodzicie w ustawienia, ustawiacie sobie ręcznie, czyli kalorykę. W tym przypadku, żeby chudnąć, potrzebny jest deficyt, czyli liczycie sobie gdzieś na kalkulatorku, są w internecie, wpisujecie płeć, wagę, tryb jaki macie, pokazuje Wam na przykład ile jest kalorii na utrzymanie wagi. Powiedzmy jest to 2,5 tysiąca. No to wtedy na deficyt dajecie sobie 2300 powiedzmy, czy 2350, tak? I wtedy to makro 80% tłuszczu, 15 białka, 5 węglowodanów. Dalej. Ja tak jechałem. Dalej. Ja jechałem tak przez 4 miesiące, mówię, bo nie wiedziałem. Dopiero Ola mnie, no pewnie wiecie, która poinformowała, byłem z nią w kontakcie, no i mówi, przestaw to, nie bój się tych białek. Też chcę powiedzieć, że wtedy przestawiłem sobie mniej więcej 2 gramy białka na kilogram masy ciała. To przykładowo mówię, no to jak ważyłem już około 100 kg, to miałem 200 gram białka. Następna sprawa. Dużo chcę zaznaczyć, jeszcze powiedzieć, że dużo pomógł mi Tomek Jaworski. Jest bardzo oczytany, bardzo obyty w tych sprawach, jeśli chodzi o ketozę. Chciałem mu podziękować z tego miejsca. Następny tak jakby podpunkt, jak to się u mnie odbywało. Czyli mamy za sobą już ustawianie kalkulatora, jakby ktoś nie wiedział, bo chciałem powiedzieć to w języku prostym, zrozumiałym dla wszystkich. Ściągacie sobie aplikację, w moim przypadku była to FitAtu, każda inna jest dobra. Ręcznie wpisujecie zapotrzebowanie kaloryczne, czyli z lekkim deficytem, czyli ucinacie kalorie. Na adaptacji wpisujecie kalorie mniej więcej, makro mniej więcej 80 tłuszczu, 15 białka, 5 węglowodanów. Dalej. Skąd w ogóle wiecie, że już jesteście w ketozie? Bada się to glukometrem. Nie wiem jak teraz to zady. Ja dostałem glukometr za darmo z paskami. O, jakiś motorek.
Dalej. Jeśli jesteście już w ketozie, możecie zmienić sobie makro. Jak makro? Nie wiem, ja ustalałem, ja miałem ogólnie tak. Później 2 gramy na kilogram masy ciała, czyli przy wadze powiedzmy 80 kg, 2 gramy razy 2 to jest 80 plus 80, 160 gram, jak dobrze liczę nie ze stresu, białka. Resztę miałem 5, tak jak resztę jak miał 5 kaloryk, 5% węglowodanów, a ile tłuszczu już mi zostało, bo to procentowo wychodziło, tyle miałem tłuszczy. I oczywiście kaloryka cały czas w dół. Dalej, może aktywność sportowa. Przez pierwsze 6 miesięcy, może 6 nie, no powiedzmy te 4. Nie biegałem, nie chodziłem na siłownię, nie stosowałem żadnych, czy kreatynę, czy białka, nic nie stosowałem, żadnych spalaczy tłuszczu, sama ketoza, leciało jak głupie. Później delikatnie już wiadomo, waga przestawała spadać, ciąłem kalorie, ale już spadła waga, już mogłem biegać. A kocham biegać, kocham biegać, naprawdę kocham. Siłownia jak to siłownia. Biegałem na początku, wiadomo, małe trasy, tam kilometr, 3 kilometry, później dziesiątki, później 20 kilometrów biegałem, no i powróciłem do 10 kilometrów, to jest dla mnie optymalne. Biegałem 2-3 razy na tydzień, plus 2-3 razy na dzień siłownia, wiadomo, jeśli mi się nie chciało, nie chodziłem na siłownię, jeśli mi się nie chciało, nie biegałem. Dalej. Przez 10 miesięcy byłem cały czas na ujemnym bilansie kalorycznym, czyli na deficycie. Przez 10 miesięcy byłem. Plus wysiłek fizyczny jakiś. Później oczywiście ja ze sportem to dużo, tylko że na przykład przestałem biegać ze względu na ból kolana. Na parę miesięcy przestałem. Chodziłem trochę więcej na siłownię. Teraz powróciłem, biegam około, nie chcę dużo biegać, bo już nie chcę, żeby mi tak bardzo waga spadała, ale biegam około te 2-3 razy na tydzień, tak 2 się staram. No i 3 razy ostry trening na siłowni. Co mogę doradzić? Już mamy jeden punkt. Jak zacząć? Mówiłem. Ustalamy deficyt kaloryczny. Drugi punkt. Jeśli ktoś chce sport, oczywiście bardzo fajna sprawa, bardzo pomaga w ketozie. Co jadłem, mówiłem. Trzecia sprawa teraz, tak jakby też bardzo ważna. Sen, odpoczynek, regeneracja. Pamiętajcie, jeśli macie iść na trening, jeśli już zdecydujecie się na siłownię i macie zrobić trening na odpoczynek, to lepiej się zregenerować, poleżeć, posiedzieć i zrobić go na drugi dzień mocny, fajny trening. Następna sprawa.
W skrótki, bo już jest ponad 8 minut, prawie 9, podsumujemy. Żeby chudnąć, nie trzeba być w ketozie. Nie musicie mierzyć co chwilę, wypisywać, że macie, że was wybiło z ketozy. Jejku, wybiło, skok w bok, mi się też zdarzał. Ja też jadłem kebaby, bo na słodkie nie miałem. Ja zaraz powiem o końcówce czemu. Zdarzał mi się skok w bok, jakiś kebab, coś innego. Zdarzało mi się. Z początku trzymałem makro naprawdę, naprawdę w tych ryzach takich ostrych. Trzymałem to ostro. Naprawdę musiałem się dużo rzeczy wypierać. Pokusy wszelkie jak słodycze czy coś out, nie było nic. To mi pomagało chudnąć. Motywacja. Dalej. Później, już pod koniec tej mojej ketozy, tych 10 miesięcy, miałem cholerną chęć na słodkie, na węgle. Dlatego świadomie od 16 lipca nie jestem w ketozie. Ja się zastanawiałem miesiąc, czy wychodzić z ketozy. Zdecydowałem się, mówię, wychodzę. Są fajne sezonowe warzywa, owoce. No naprawdę jest tego trochę. Nie powiem, bo i lody teraz zjem. Ja muszę trochę teraz przytyć, w sensie nie łapać masy tłuszczowej, żeby znowu być otyłym, tylko masy mięśniowej. Chodzę na siłownię, staram się, dlatego przejdę na te węglowodany. Ja wrócę. Ja wrócę do węglowodanów. Wrócę, bo sobie to powiedziałem. Wrócę do ketozy, przepraszam, bo mi wiadomo, przyszła się trochę zamotałem. Dobra, w skrócie, bo już jest 10 minut. Nie musicie być w ketozie, nie badajcie co chwilę tych ketonów. Jeśli chyba, że to jest lecznicza, no to to jest całkiem co innego. Ja mówię ten, żeby chudnąć. Deficyt kaloryczny. Dalej. Jakiś ruch. Można, wiadomo, na ketozie się i bez ruchu chudnie, ale okej, może być ruch, co pomaga. Co jeść mówiłem, bo to najczęstsze pytania, które są. Jak zacząć ketozę? Czytać, czytać, czytać. Szkolić się. Naprawdę zdobywać informacje na grupie, pisać posty, nie bać się tego. Jak ja mogę na przykład, nie wiem, teraz wyszedłem z ketozy, jestem na węglozie. Chcecie, mogę nagrać wam filmik, jak byłem przez te 2-3 miesiące na węglozie. Jeśli podoba wam się, jak mówię, jak nie, no to po prostu ja nie planuję tak jakby kariery youtubera, więc nagrywam to dla was. Czemu nagrywam dla was? Dlatego, że to wy, część z was, byliście moją motywacją, jak zrzucić te 60 coś kilo. Wy, właśnie wy, bo ja czytałem wasze posty, ja widziałem wasze posty, jak się chwalicie. I ja mówię, kurde, oni dają radę, ja nie dam rady?
I się napatrzyłem zdjęcia, jak w spodniach, jak ten. I to dzięki was łapałem motywację. I mówię, teraz może ja komuś pomożę, może komuś dla kogoś będę motywacją. Może ktoś złapie jakiś cennych rad ode mnie. No nie wiem, no ja podaję wszystko na swoim przykładzie. Nie chcę nikogo zmuszać, bo nie zmuszam. I nie chcę przekazywać, bo ja też źle robiłem. Ja zacząłem, podobno na adaptacji się nie tnie kalorii. Ja już ciąłem, to już jest błąd. Adaptacja trwa około miesiąca, u mnie trwała 4 miesiące. Już jest błąd. Dlatego ja zaznaczyłem na początku filmu, że ja nie chcę kogoś w błąd wprowadzać. Ja po prostu opisuję swój przykład. Słuchajcie, teraz tak. Jak wam się podoba, mogę opisać w następnym filmiku, nie wiem, stopniowo możemy lecieć jakiś. Teraz opisałem tak jakby swój przykład na tym, jak schudłem te 60 kg w 10 miesięcy. Dodam, że na koniec miałem 1800, zaczynając kaloryką, tak jak mówiłem, 2250, skończyłem na 1800, czyli uciąłem 425 kalorii, jak dobrze liczę. To nie jest dużo. Przez 10 miesięcy 425 kalorii to jest... Nie, 450 kalorii, no jakoś tak, no później mi policzy. To jest na 10, to jest 45 kalorii miesięcznie wychodzi, że ciąłem. Tak mniej więcej, no. Tylko miałem ruch oczywiście, to spalało. Słuchajcie, to jest mój pierwszy filmik, stresuję się, ja już go szczerze nagrywam szósty, czy siódmy, czy ósmy raz. Naprawdę, zacząłem w domu, przeszkadzali mi. Zacząłem później, to mi się telefon wyłączał. Pół rzeczy nie powiedziałem, bredziłem <laughs> przez 20 minut i tak wychodziło. Słuchajcie, chcecie jak... Nie wiem, czy mi się fajnie słucha, czy ja w ogóle to wrzucę. Mogę opisać start mój jeszcze dokładniej. Mogę się skupić punktami, nakręcać filmiki, czyli przykładowo adaptacja. Mogę nagrać drugi sport, jak to u mnie wyglądało, bo jestem osobą teraz aktywną, trochę byłem. Mogę nagrać biegi, co i jak, jak sobie kaloryfer robiłem, mogę nagrać. Mogę nagrać filmik, jak mi badania powychodziły, bo to jest naprawdę sensacja. Ja robiłem przed parę lat temu, niedawno przed ketozą i teraz w ketozie robiłem. Mogę wam powiedzieć następny pomysł na odcinek, nie wiem, jeśli chcecie, w ogóle coś nagrywał. Jak było na węglach przez te 3 miesiące, 2 miesiące, nie wiem ile będę, co nie? Jak powrót do ketozy, bo będę od nowa robić adaptację, chcę być później w głębokiej ketozie. Jak ten? Chcecie, jak wam się podoba, możecie. Zadawajcie pytania pod filmikiem, jeśli się podoba. No naprawdę mógłbym siedzieć i godzinę nawijać. Mógłbym, bo mi nie brakuje tematu, tylko nie chcę, żeby filmik był długi. Na koniec go podsumuję. Żeby chudnąć, musi być deficyt kaloryczny. To jest podstawa. Fajnie jakby był ruch. Fajnie jakby był ruch. Dalej. Naprawdę ketony nie są wcale potrzebne. Co jadłem jeszcze? Jadłem wszystko. Jadłem wszystko, co mi wchodziło w makro. Miałem ochotę na jajka, jadłem jajka. Na boczek jadłem boczek. Miałem ochotę na orzechy włoskie czy laskowe, jadłem. Miałem ochotę, nie wiem, na kawałek gorzkiej czekolady, jadłem. Miałem... No po prostu jadłem wszystko, co mi wchodziło w makro. Oprócz tych zakazanych produktów, czyli Podstawowych chlebów, ryżów, makaronów, mąk nie używałem, bułek tartych. Oprócz tych. Oczywiście są makarony, są oczywiście chleby, probody, jak dobrze mówię. Są, ja tego nie używałem. Jadłem tylko czasami bułki, mam dwie lewe ręce, mamusia jak się uśmiecha mi upływa z przepisu keto kocura, co nie? No słuchajcie, mogę wam, nie wiem, opowiedzieć, jak to u mnie z napojami słodkimi wyglądało, tymi słodzonymi słodzikami, tym najgorszym dziadostwem acesulfam K i aspartam, jak to, czy aspartam, jak dobrze jakoś mówię. Trochę, jak to jeszcze wyglądało? W ogóle nie piję alkoholu od początku mojego początku z keto. Kiedyś waliłem, nie mówię, piłem browarów do oporu, wódkę piłem, wszystko. No jak to tak młody chłopak chciał się wyszaleć, no później nie wiem, odkąd jestem na ketozie, nie tknąłem alkoholu. Wypiję czasami piwa bezalkoholowe, ale to się zdarza teraz trochę częściej, bo jest wakacje, to dałem sobie taką dyspensę, ale to o tym mogę nakręcić filmik. W Sylwestra wypiłem chyba ze 4-5 piw, może takich bezalkoholowych jakichś. Czułem się jak brzuch. Ja czułem się jak brzuch. Czułem, jak mi brzuch ma rozepchać. Źle się czułem. Naprawdę. Mogę nagrywać fajne filmiki, jak wam się podoba. Zadawajcie mi pytania. Mogę niedługo, za 2-3 dni nakręcić jakiś, na przykład stricte jedzenia. Co jadłem dokładnie mogę nakręcić. Bo teraz to jest taki filmik ogólnikowy. Jak ja schudłem? Naprawdę, co robiłem? No to ostatni skrót, bo już go robię trzeci raz. Deficyt kaloryczny. Jadłem wszystko, co mi wchodziło w makro z produktów polecanych. Nie stosowałem okien żywieniowych. Jadłem przeważnie 3 posiłki dziennie. Śniadanie, obiad, kolacja. Tym, że tak jak mówię, że kolacją dobijałem tłuszcze. Czasami 2 posiłki, jeden, czasami ostatni posiłek o 22, 3, różnie. Nie stosowałem żadnych okien żywieniowych. Nie stosowałem żadnych spalaczy tłuszczu. Ruch, okej, był. Nie był zawsze, ale był. Super jak jest ruch w każdej diecie lub bez diety. Aktywność fizyczna. Służę pomocą pod filmikiem na ten. Nie obrażajcie się, jak wam nie odpisuję na prywatne wiadomości, bo po prostu nie mam na to czasu i nawet nie jestem w stanie na tyle odpisać. Ja mam swoje hobby, mam swoją dziewczynę, rodzinę, swoje, tak jak mówię, teraz chodzę na siłownię. No i mówię, jeśli chcecie więcej filmików, mogę robić na przykład filmik o ketoadaptacji, jak to typowo opisać, 5-10 minutowy. Mogę napisać, co jadłem, typowo 10, to jest taki filmik ogólnikowy. Mogę, jak było na węglozie, na powrót do ketozy. Mogę o moich badaniach, bo to też jest dla mnie zagwozdka, naprawdę fajny temat, mogę nagrać, co nie? Jeśli chcecie, bo jeśli ja was zanudzam, no to tyle, no może komuś się przyda, no. Jeśli macie pytania, mogę nagrać drugi filmik, no myślę, że pomogłem, no.
Ostatni skrót, ja tak powiem pod koniec, no tak jak już mówiłem, ketoza nie odchudza, ketony. Jeśli ktoś kogoś temat, zadajecie pytania, wybicie z ketozy, mnie też wybijało z ketozy na krótko, na dzień, dwa, ale wracała ketoza. Co trzeba zrobić? Post. Posty, o, temat następny. Jak robiłem posty? Przez 10 miesięcy może zrobiłem takie dwudniowe posty ze 3, 4. Nie robiłem dużo postów, nie robiłem okien żywieniowych. Więc mówię, fajnie, że tyle jest opinii. Myślę, że nie zawiodłem tym filmikiem. Mogę nagrywać. Nagrywam to dla Was, bo ja się napatrzyłem na Was, jako Wy byliście i jesteście moją motywacją, bo ja się musiałem na kogoś napatrzyć, żeby wiedzieć, że akurat ta dieta mi pomoże, tak? Nie, w ciemno ten. Napatrzyłem się na wasze obserwowałem, mówię, działam, co tam? Ruch, trochę ruchu, no da się chudnąć bez ruchu. Ja jestem żywym przykładem, bo ja parę miesięcy, ja ogólnie się ruszam sam siebie, bo ja jestem aktywny fizycznie, ja lubię rano wstać, ja jestem zabiegany człowiek ogólnie. Plus do tego mi ruch dochodzi. W sensie ostatnich ten, ale bieganie między przerwami. Kiedyś, kiedyś, kiedyś biegałem. Mogę temat o sporcie poruszyć, no. Jak schudłem? W skrócie, została minuta, sprężam się. Jak schudłem? Ostatnie. Deficyt kaloryczny podstawa. Dobre jeszcze jedzenie dobrej jakości. Co dalej? Jakiś sport, byle co, siłownia, bieganie. To. I jak ja schudłem? Nie wiem, naprawdę, ludzie, nie wiem. Chudłem, po prostu chudłem, chudłem. Ja już do niebezpiecznych, bo do 50 chyba 6 kilo schudłem. Teraz chcę trochę przytyć, tylko nie chcę tłuszczu, tylko chcę czystej masy mięśniowej. Może ktoś mi pomoże, jakie makro sobie ustawić na tym. Więcej białka może, nie wiem. To jest takie podsumowanie. Słuchajcie, jak się mnie fajnie słucha, nie wiem, dla mnie był stres. Nagrałem ten szósty czy siódmy filmik, stres, mówię, trochę minął. Nie wiem, czy ja to wrzucę, czy tego nie wrzucę. Czy się fajnie mnie słucha, czy mi się nie fajnie słucha, więc mówię, pozdrawiam Was, wytrwałości. Dawajcie mi może w komentarzach pod tym filmikiem, czy chcecie, żebym coś jeszcze nagrał, poruszcie jaki temat może pierwszy mam nagrać. Niedługo, ja wyjeżdżam na wakacje, ale nagram. Więc powodzenia i pozdrawiam.